Jak jestem głupi, ja pierdolę.
<laughs>
Nie! Nie! Płaczesz, Pax.
Pociągasz nosem. Cały czas.
Face to face.
Aha, o to chodziło, Jezus, nie skumałem.
Face to face.
O nie, to był najgorszy możliwy wybór samochodu, jaki mogłem wziąć.
O nie.
Myślałem, że to idzie prosta droga.
A co ty, czy ty wziąłeś driftowóz?
Nie.
Nie, ale pariacha, który jest na prędkość.
Ja też miałam wariata.
O, znowu się rozłącza Go Mini XLR. Nie polecam generalnie tego sprzętu.
No,
Mam nadzieję, że...
A czemu ci się rozłącza?
No bo jest zdupcony po prostu, no. Tak o. Postanawia się raz na czas.
No ale czemu się stupczył?
No, po prostu jakby w pewnym momencie zaczyna przerywać sygnał i ja w pewnym momencie przestaję wszystko słyszeć. Takie śmieszne rzeczy.
Mhm.
To może wymienić.
<clears throat> Tak, właśnie to zamierzam. O, ale śmiać farta takiego!
Co tu się stało?
No co się miało stać?
No dlaczego cię tak wysrałem?
No właśnie nie wiem szczerze, ale zrobię to... Kurde, ale Lisek też miał farta takiego.
no właśnie, czemu ty mnie nie wysrałeś?
No właśnie ja nie wiem, bo nie...
No, próbowałem Paxa, ale mi jakoś mnie dziwnie podbił i teraz nie wiem w sumie czemu cię to nie wysrało, bo tak...
Przecież to... Bo go nie dotknąłeś nawet, wycofałeś się w ostatniej sekundzie.
A, to u mnie byłem całkiem blisko. No dobra, no nie wiem. No to Rockstar po prostu, as always.
Nie, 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 nie.
No nic. A, co jest?
Łapie.
Łap, łap.
Kozak.
To bałem, żebyś nie wypadł, nie?
Dzięki, ty to jesteś.
Proszę bardzo, byczku.
Czekaj, idę ale łapać. <laughs> O, już nie muszę.
Złapana.
Nie puszczaj tych odcinków pod rząd po sobie, bo <laughs> poprzedni tak się Pax mnie niszczył, a w tym mówi proszę, proszę, idziemy dalej.
Nie, nie, co ty, jak w Eurogom po prostu ten, już kontencik się skończył, teraz trzeba, teraz będzie miło, fajnie, przyjemnie.
No tak.
Tak, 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 tak.
Zawsze jest miło.
Zawsze jest miło, o ty kurszmato!
O.
No i właśnie miło.
Lisek.
To Lisek wypadł, czy Ola?
Ja pierdolę.
Tak, Lisek, Lisek.
Ja też wypadłam. Z własnej głupoty.
O Jezus, Pax. O Jezus, Pax, dobra.
<laughs> Oho.
To wydupcaj no! Szmata! Żeby cię zczyściło, rozumiesz?
Elo.
Żeby ten grzyb, którego masz, to żeby tam cię uczulał tak długo, frędzlu.
Uciekam.
O. He, ło.
Przeżyłem.
Ale macie party.
<laughs>
Ło. Pomóż,
O, o.
Jeszcze Ola jeszcze jedzie, to może wam coś zrobi.
pomóż, pomóż, pomóż. No, musi zrobić nawet. Do tyłu, do tyłu, do tyłu!
<laughs>
Wszystkich.
Wszystkich wydupcyła, no.
Wszystkich. Wszystkich.
No i super.
Każdą jedną osobę, no. O nie. <laughs> O nie, tak, no!
<laughs>
Szmato!
Wiu, wiu.
Przecież to Ola mnie pykła, no o co ci chodzi?
Ale no, to nie wiem, no mogłeś, nie wiem, usunąć się czy co? Nie, nie, pukła.
O, fuck. Jezus Maria.
Dobra, morda.
O,
Śmieszne to było.
Wow.
zaczyna się. Zaczyna. O, gdzie jest? Aha, tu jest. O. Pax, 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 pax.
Ja se jadę.
Proszę, start.
Ja tutaj drifty ćwiczę.
O, <laughs> wiemy, po ostatnim face to face jednym tam ostatnio też widziałem.
<laughs>
A trenowane było, widziałem, trenowane, trenowane.
Było, no.
Dobra, no, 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 fajnie, fajnie. O, szybko trzeba. Szybko, szybko, szybko. Trzeba bardzo szybko tam dojechać.
Jak jestem głupi, ja pierdolę.
Nie! Nie! Ty szmato! Ty dziwko najgorsza p***dolona, kurwa!
Ej, on nie dojechał.
Neurodąbki!
Miało być szybko.
Shepard, wypadłeś?
Nienawidzę cię!
Co?
Nienawidzę cię!
A wyszło jak zawsze.
Nienawidzę cię!
<laughs> Nie wypadłem.
A żony k***a wiadome, że jej to nie, nie, nie!
Nie. Nie.
Przecież ja już cię byłam
Przecież ty... Ja wykręcałem.
Lisek jedzie, Ola jedzie, Lisek milczy, kurwa!
fantomem, ty kurwa!
Usta milczą, oczy nie widzą!
Zamknij mordę!
Pierdziele.
Przecież jak ja miałem ją trafić?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jakoś mnie nie bez problemu!
Paxa też nie, więc nie jesteś jedyny.
No, <laughs> ja właśnie dokładnie o tym mówię. No,
<laughs>
widzisz, walnąłeś go tak i
No ja do niego tak ładnie, nie?
Mózg się wyłączył.
Mówię bracie na początku.
chłopu się już mózg, dodatkowy chromosom tam.
Chromsom.
Chromosom.
Kurwa, Ola, trzymaj to w nie jak pizda pod górkę, żeby tylko pyknąć. Bo wiesz, że tym można skakać też?
Tak?
No?
No ale może tak robić, Pax. Pamiętaj, znaczy...
Bardzo kurwa dobrze się stało. Widzisz? Aż krzyczy na ciebie mój komputer.
Ona wypadła.
Tak, Ola wypadła.
Nie. Nie.
Tak?
Nie.
Tak.
Ty, Pax, a co ty, normalny jesteś? Co ty? No co za chłop? No teraz, Pax, teraz to ty nie masz życia aktualnie. No teraz to mnie wkurwiłeś, no. Teraz to ty nie przejeżdżasz tego, jedziesz jeszcze raz tym golf clubem.
<laughs>
Ale miałeś farta, ty gównie mały.
Wiedziałem, że to zrobi.
Ła, jeszcze Ola tu.
Wydupcaj! O. A dobra, zatrzymałem go. Lisek jest do dupnięcia, lisek jest do dupnięcia, lisek jest...
Powiem ci tak. Do lwa. Do lwa.
To takiego bardziej, wiesz, takiego chyba, tak jak wiesz, inne lwy robią brał, to ty robisz takie jau. <laughs> To jest tak...
Jak robi lew? Jak według ciebie robi lew?
Rał. <laughs>
Brał.
Rał?
Tak. Lew robi brał.
Rał.
<laughs> Jest jakimś schromcowym.
Ola, wiesz, że tyłem też można skręcać? Jak coś?
A, ua, ua, ajajaj.
Starałam się.
Uhu.
O brat, nie będę fiutem, a mogłem, a mogłem, a mogłem, kurde.
Dobrze się czujesz?
Następnym razem cię odpuszczę.
No jesteś.
No jestem właśnie, dlatego mogłem, tym bardziej.
Dawaj mnie tu.
No. Do lwa! Z chromsomem dodatkowym.
Jak robi lew? Jak? Jak?
Brał. Brał.
<laughs> Rau. Ja to biorę z tych wszystkich reelsów na Instagramie, zostawcie mnie, ja nie wiem, jak brzmi lew prawdziwy. No ty.
Brał.
Rau. Rau. O! Ty Ola, jak ty tego nie przejedziesz, to ja naprawdę zwątpię w ciebie.
Przejechała.
Okej, dobra.
Nie wiem, bo się blokuje.
A wywaliłeś tego liska?
Przejechała.
Tak?
Nie, bo przeleciał mnie.
Starałam się.
Nie, nie miała jak.
Przeleciał mnie.
A Paxa przeleciałem.
Nie. Nie. <laughs>
Zaklinowała się.
Cześć.
Dziobem.
Siema.
No nie mogę, no.
Ledwo wyszedłem z poślizgu, żeby cię ominąć, ale...
Ej, może mnie ktoś ten...
Nie, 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 nie.
O, dobra. No i spadaj na bambus.
Czy lisek ci pomógł?
Nie.
Okej.
Sama sobie pomogę.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Frajerze. Nie można na was liczyć.
Ty, Pax, coś...
Dobra, szybki bill, pan.
No na face to face to masz 50% szans.
No nie, no naprawdę.
Nie.
Wózek golfowy znowu.
Jak chłop jest drugie okrążenie już jedzie.
Wciskam W! Wciskam W! Wciskam W!
Chłop. Dziadowskim
Ty, ale mamy zsynchronizowane te bramki, Pax. To się rzadko zdarza w sumie.
No, tak, tak, tak. O.
O, ty, a czym on jedzie teraz?
Slajd. Wózkiem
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 golfowym.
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 Ty, a jakby go teraz tak, wiesz co?
No, jak go nie przelecę, a go przelecę akurat, patrzę.
Pa, ja nie przelecę.
Shepard mnie nie
<laughs> Ja nara, lecie.
Jak zahamował i skręcił specjalnie, nie wierzę.
<laughs> Skręcałem normalnie, żeby się wywalić, no o co ci chodzi?
Tak, było widać. No, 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 dobrze, dobrze, no, no, aha, aha.
No normalnie wydupcyłem, ty też tak robisz. Ziomek, ty za chwilę będziesz kurwa pisał list do przyjaciółki, że cię w ogóle wywaliłem na face to face.
Dobra, dobra,
Bo robię rzeczy, które są niezgodne z zasadami.
no.
Weź te kurwa, nie wiem, Melisę zażyć czy coś, a nie płacz tam,
A, no. No, co jeszcze? No, już.
To Lisek ma Melisę zażyć?
debilu. No tak, no tak. No dokładnie tak.
Ja spokojny jestem. On to kurwa wścieklizny dostał.
On cały czas ma problem jakby.
Piana mu z pyska zaczęła lecieć.
Wywalam go, a on ma problem jak. No zahamował, skręcił we mnie.
Dobra, Lisek, specjalnie mnie wyrzuciłeś,
No
No to
frajerze,
wyrzuciłeś go
najgorzej, weź, wyzywaj.
no.
specjalnie, no. No widzisz, Pax?
Dobra, piszę do pani Aleksandry, kurwa, że...
No proszę, pisz do, <laughs> dokładnie, do właścicielki proszę napisać, żeby tam uspokoić kota. <laughs> Tygrysa, tfu.
Ja za niego nie odpowiadam.
To, o kurde, papier podpisałaś.
Nie.
No.
Nic mi nie udowodni.
I Pax, nawet Pax się pod tym papierem podpisał.
Tak, byłem przy
Ty
A masz
tym.
tam...
kopię? Masz kopię tego? Nie masz kopii, więc wydupiaj.
Mam. No, mam. O Jezus, ile ja mam kopii.
Aha, i z powrotem też tym gównem?
A, papiery na każdego ma.
Tak.
Teczki, cholera jasna, Druid 2.0. W wersji biednej.
Na dyktafonie. Nawet są nagrania, jak mówiłaś, czy ty, Marcinie. O, znaczy nie, ty nie mówiłaś, tego nie mówiłaś, ty mówiłaś tak.
Nie ma nagrań.
Tak było, ja pamiętam.
Nie ma nagrań.
No, słuchaj.
No nie pamiętam, żeby ktoś nagrywał.
Ja nagrywałem oczami.
Dobra, ja nagrywałem dyktafonem wszędzie wszystko, wiadomo.
Mhm. W dupie go miałeś.
No.
O, a wiesz, jak dobrze zbiera?
<laughs>
To pusta dupsko.
<laughs>
Specjalnie się wysrał przed.
To było, to prawda, ale nie akurat, nie ironicznie, tak. Bo sobie myślałem, żeby właśnie tak, wiesz, zjeść sobie. <laughs> Co robisz?
Kółeczko, a co?
Co robisz? Cześć, Ola!
Kółeczko.
Siema.
Kurwo jedna.
<laughs> Meliczkę zażyj! <laughs>
O ty kupo.
A do kogo teraz mówię akurat?
Do siebie. Znaczy do wiatraka.
A. Ło, co się wydarzyło tu?
Dziobek mam.
A, dziubek masz. Ty, jakby tak paksa złapać?
Kurwa, bijcie się tam, bo się tylko stykacie i
Jest szansa.
Złapałem! Ale nie wywaliłem.
nie da się kurwa was dogonić.
O! <laughs> Lisek!
To, no próbowałem go też złapać, nie?
Ale wydupcyłeś, no. Siema. No cóż.
O, lepiej skoczyłeś.
Nie wiem, czy lepiej, ale... Prawie mnie wystarała, nie?
<laughs> Ale jak ty, Ola, wypadłaś? Jak ty wypadłaś?
Jezus. Ola?
Ola wypadła, nie wiem jak.
Strach kurwa, jak nie wiem.
<laughs> Masz zły pomysł.
O kur...
A źle wybrałeś drogę. O nie! Ała! Ała! O ty pleć.
A mogłam siedzieć i grać w Mass Effecta, a nie jakieś dolone GTA z kurwa trzema.
Dobra, tam byś jakieś pochłaniacze, kurwa, zbierała.
Dobra, Jezus Maria.
Weź, przestań.
Nie mam problemu z pochłaniaczami, wyobraź sobie.
Ty dziw! Ty dziw!
Kurwa, ani jednego problemu nie mam z pochłaniaczami.
O!
Co tam, Shepardzik?
Nie, nic, nic. Nic, nic. A co?
Nic, tak pytam.
Dobrze, dobrze.
Kurwa, ale nie umiem w te wiatraki trafić.
Miło mi, że się mną interesujesz. Super jest. Ola, bo my też już raz jesteśmy na punkcie tym samym, co ty. <laughs> O nie, o nie, o nie, ona nie słyszy. Przestań, uspokój się! To był żart! To był żart, it's a prank, bro! Uspokój się! Nie.
It's a prank. It's a prank.
No nie. A jego chociaż wydupcyłeś?
Nie, bo przeleciałem go.
Przeleciał mnie.
Kurna! A przecież on ma teraz Duna, Fantoma! Wydupcaj!
Słuchaj, jakby było, jakbyśmy żyli w latach, nie wiem, 1800, coś takiego, to by cię na gnoju wywieźli z wsi, debilu!
Na czym by mnie wynieśli?
Szmato! Na gnoju by cię wywieźli!
Chyba ty.
Na gnoju?
Jak w chłopach było!
Na gnoju by mnie wynieśli.
Na gnoju, tak! Wóz gnoju! I cię by zostawili gdzieś tam. Tak było w chłopach. O, no ale szybko, no wiem, że nie czytałeś.
Nie wiem, nie czytałem. O.
No.
Gdzie ty chciałeś uciec?
No ty kurwa jebana!
No bardzo dobrze!
Odbiłem się od Sheparda.
Ale jak jeszcze ją przepraszam?
No właśnie.
No przecież normalnie cię
No
Ja
wydupcył.
właśnie, no.
kurwa jestem na pierwszym okrążeniu,
Przecież nie przeprosiłem.
No jesteś...
spierdalaj!
No i co?
No ale...
No i co?
No i co z tego?
Ja Dunem też byłem i co?
Gdzie przeprosiłem?
Znaczy tym Trabantem, kurwa.
No, jakby...
I co?
O.
Klikasz jeszcze tam?
O.
Fikasz jeszcze tam.
<laughs> Ty, Paksik, a chociaż prośbę mam tutaj taki duży jeden jedzie, weź go tam, bo on strasznie daleko do przodu jest.
Co to?
Tylko mnie jakbyś mógł, nie? O, <laughs> nie! Co to?
Ola, jak ty przeżyłaś?
No właśnie nie wiem, ona tak zrobiła 4 boczki w powietrzu i...
O, Ola nie przeżyła chyba jednak.
Nie przeżyła, bo ona zrobiła takie fikoły.
Przeżyłam.
Przeżyłaś?
Nie.
Aha.
Ale wylądowała na asfalcie normalnie.
Prawie przeżyłam. Na asfalcie
<laughs>
No.
wylądowałam.
Asfalcie, rozumiecie? <laughs> O Jezus. Jak te żarty dzisiaj to się mnie trzymają. Przepraszam, dzisiaj dobry humorek mam.
No dobrze.
Nie widać.
No to... Ale dobrze, ale no jest spokojnie, no.
Nie ma.
O. <laughs>
Nie ma.
Uhu!
Co ty mnie tym co ty zrobiłeś w ogóle? Jak ty mnie tą lufą?
O, jakbyś Shepardzika wysrał, to by było piękne.
No ja chciałem ciebie bardziej, no jesteś pierwszy, nie?
Nie!
Ale nie ma zasad, co to.
No nie ma zasad, tak, no dlatego właśnie dobrze, no.
No nie ma, nie ma.
Dlatego dobrze, no.
Wali se kogo chce, no w sumie racja, no.
No robisz co chcesz, tak? That's the point trochę. Aleluja!
Nie wierzę w to. I ona się tu pojawia i spada, nie? W locie mi się pojawiła.
O, o.
Maxa Fantomem wyminąłem, Sheparda Fantomem wyminąłem, Ola wózkiem golfowym pomiędzy niewidzialnymi ścianami.
<laughs>
Siema!
No co, bez zasad jest? Może! Może!
Mogę!
No właśnie.
Jest. O! Czy to ja cię zahaczyłem lufą, czy ty sam?
Co ty mi tą lufą żeś ty pyknął? Chłop mnie lufą dziabnął.
Wysrałem liska.
Jakim cudem?
Ale no, lufą ładnie.
Ale ja, Ola nagle zobaczyłem po prostu jak
Nawet nie wiedziałem, że ta lufa ma fizykę.
Nie no ma, bo ja Sheparda tak lufą.
cofa. Tak, no tak zrobił lufą mną, rzucił mną o ścianę.
A mury runą.
Runom, runom, la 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 la.
Nie!
La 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 la.
No dawać tego liska tam, no.
No pchnąłem go, ale potem wypłakał, że się zatrzymałem i skręciłem w niego na face to face.
Ty no jakbyś zawrócił, no to te sam byś się pruł.
No.
No.
A czy ja zawróciłem
Nie, no mówię tylko. No nie wierzę, nie trafiłem.
Ola, ja nie chcę tego robić!
Okej, nie doleciałem, Pax, nie musiałeś.
Ja musiałem się upewnić, wiesz?
Kurwa, ale to samo tak!
Kill secure zrobiłem, Lisek, po prostu.
Ja po prostu staram się to przejechać.
<laughs>
Ja dalej jestem na pierwszym okrążeniu.
Ola, musisz się bardziej postarać.
No nie!
Wypadła znowu. Czekaj.
Nie. Zostaw mnie już, zostawcie mnie.
No bo jechał Pax tu, no!
Lisek, co ty zrobiłeś?
Bo jak dojeżdżałem do Sheparda dupki, to on mnie tak zgniótł, że ja nie mogłem skręcać samochodem. Mogłem jechać tylko prosto.
Lisek po prostu prosto.
Przepraszam, Ola, ale... <coughs> Naprawdę chciałem w Paxa.
Nie mogę.
Wedopsas! O, teraz Paxa wywaliłem.
Znaczy ja Paxa chciałem wywalić, <laughs> więc bardzo dobrze zrobiłeś, jestem za.
Waliłem Paxa. No bo byłaś tam, no i chciałem jego wysadzić, no.
Ja staram się po prostu dojechać do punktu.
My też staramy się.
Siedzę na tym punkcie już tyle czasu i nie... Zostaw!
Ale już ściszyło śmieszne na tym Discordzie. <laughs>
O Jezu. Dobra.
Wracaj. <laughs> Zawracaj.
Ja się zaraz popłaczę.
No jeszcze ta paruwa.
Ale no... Jakbyś wypadł teraz, stary, to przecież to byłoby...
<laughs> Żyję, żyję, żyję. O. <laughs> Ola, co ty robisz? Ty się sama na prostej drodze wywalasz.
Bo tu pada deszcz i jest ślisko.
Nie będę ryzykował wypadnięcia przed samym punktem, żeby cię wywalić, ale...
Mogłeś.
Ale byłeś łakomym kąskiem, nie ukrywam.
No nie, dostałem powiadomienie, że pora spać, także idę, elo.
Dobra, nara.
<laughs> Stary człowiek.
Dobra.
No stary człowiek już musi mieć przypomnienia w związku z tym na telefony.
A, bo ja nie pamiętam, że trzeba się położyć.
Alzheimer już, wiesz, mocno.
Jo, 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 jo.
Jump.
Siema, Lisek, siema.
Siema, co tam?
A super, wszystko dobrze. Ciepło, wiesz, ogrzewanie widziałem.
Ale grzyba masz, grzyba masz, grzyba masz.
A to u nas też.
Mam grzyba, no. Ty też masz grzyba.
Też mam grzyba. No.
Grzyba, żołędzia, jak zwał, tak zwał.
Skąd macie grzyby?
Bo chodzę do lasu wtedy, kiedy
Elo.
No.
jest na to sezon, a co?
Drugie okrążenie, wow.
Jezus, Ola, ja ci gratuluję teraz. Szczerze i naprawdę.
Zamknij mordę.
Zamknij mordę. Człowiek jej ładnie chce powiedzieć, to źle.
Tak, no.
Dobrze mówi, to źle.
Sam mnie kurwa wywaliłeś z finish od razu.
No przecież ty... <laughs>
<laughs> Teraz to ty się sama wywaliłaś, widziałem to, jestem świadkiem.
Nie.
Teraz to było specjalnie.
Zderzyła się ze mną i wypadła, no.
Uhu.
Ale jesteś szm.
Dobra. Ale było.
Dobra, nie, jednak nie, jesteś taką szm.
Ale szybko pojechałem przez chwilę.
Szmulo.
Tak. O, cześć Pax.
Siema, elo. Jak żyćko?
A Ola, a tego, Aliska mu coś zrobisz teraz, jak jedzie w drugą stronę do mety, co?
Tak.
Mogłaby, ale akurat się minęliśmy.
To zrobię. Staram się.
Mhm. Ale śmiesznie, Pax, wypadłeś.
Jadę do niego.
Ja nie wypadłem, ja się zakręciłem bączusia.
Aha. Masz tam liska, Pax.
No ja go zatrzymałem, Ola go pizgła, ale
Możesz mu. Wiadomo, przeżył.
przeżył.
No, a, standard. <clears throat>
Możesz przestać?
Nie.
A co się stało tam? Co się dzieje się?
No stoi i czeka, aż tylko przejadę, żeby mnie wysrać, no.
Pchają się.
Pchają się? No to chyba akurat dobrze, nie? To już jak się powie tak, to już chyba można legalnie, nie?
No.
Bo tak normalnie to nie.
Chyba można, znaczy też nie.
Ty w drugą stronę jedziesz?
No.
Bo ja ogólnie powiedziałem tak, ale legalnie nie mogę. W świetle niektórych instytucji.
A, no w świetle niektórych instytucji, tak. Aaaa! Do dupy! Hej, pasterze!
Pa.
Ja tu mam punkt i ten. Ale próbowała. Powiem wam, że to poświęcenie... Czekaj, Shepard.
Czekam, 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 czekam.
To poświęcenie, bo ona
Nie no, nie czekaj.
Nie czekaj.
jechała prosto, żeby mnie wypchnąć z
Nie czekaj.
Nie czekać? Dobra.
platformy. <laughs> Żeby mnie wypchnąć z platformy, a ja tam miałem punkt.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.